Witaj kochana w dniu drugim naszego wyzwania. Dzisiaj trochę w innym kadrze, ale chciałam Ci pokazać inne ćwiczenie. Dzisiaj będzie znowu ćwiczenie związane z wyrzucaniem emocji i z uspokajaniem, ponieważ jak to mamy trudny trochę czas, cały czas bieganie, cały czas stres i w ogóle, dlatego chciałam Ci zaproponować kilka takich ćwiczeń, takich moich ćwiczeń, które świetnie regulują Twój układ nerwowy. Także kiedy czujesz się zestresowana, kiedy czujesz się, że jest za dużo, po prostu usiądź na chwilę, tak jak teraz ze mną. Możesz sobie usiąść obojętnie gdzie. Nawet bywa, że robię to na toalecie. <laughs> Albo że kiedy czujesz i wiadomo, czasem nie masz chwili dla siebie. Jedyne miejsce, gdzie masz wolne, gdzie masz, gdzie jesteś sama, jest toaleta. Więc polecam <laughs> z doświadczenia. Siadasz sobie fajnie. Jeżeli oczywiście masz moment, to możesz usiąść na macie, na krześle. Chodzi o to, aby mieć wyprostowane plecy. Weź sobie głęboki wdech. Czuj, jak powietrze wlatuje przez nos aż do brzucha. I wydech. Staraj się właśnie, żeby ten wydech był dłuższy niż był wdech i staraj się zrobić to z dźwiękiem. <laughs> Tak, to właśnie ten dźwięk robi robotę, dlatego czasem może być dziwnie, jeżeli ktoś jest obok ciebie, ale nie zwracaj na to uwagi. Po, możesz powiedzieć, reguluję się, aby nie eksplodować i, i okej, bierzemy razem wdech, aż do brzucha i wydech z głosem. Jeszcze raz. Wdech nosem. I jeszcze wdech. Ostatni raz wdech aż do samego pępka. Długi wydech z mocnym ach. Czujesz, jak zrobiło się lżej? To pomaga, gdy jest ci za dużo, gdy masz po prostu dość, kiedy czujesz się taka spięta. Po prostu zauważ to, weź ten głęboki wdech. Widzisz, całe ciało się luzuje. Całe ciało się luzuje.
To jest ćwiczenie, kiedy masz spięcie. Natomiast chciałam Ci pokazać jeszcze jedno ćwiczenie, kiedy masz totalny wnerw. I żeby wtedy nie eksplodować, zachowaj się, jakbyś rąbała drzewo. Pomyśl sobie, że jesteś drwalem, trzymasz w ręku siekierę, bierzesz mocny wdech i wyciągasz się jak najwyżej i z wydechem hu, mocno rąbiesz o ziemię. Zrobimy to razem w staniu. Pamiętaj, wtedy, kiedy masz toki w nerw, znowu idziesz się na osobność, łapiesz ta siekiera, łapiesz ta siekiera, robisz mocny wdech i między nogi hu, i jeszcze wdech, hu, jeszcze mocno się wyciągnij, wdech, hu, i jak najmocniej, z całej siły rąb tą siekierą, wdech, hu, i jeszcze wdech, hu, ostatni wdech, hu. I co lepiej? Okej, lepiej. Natomiast mam jeszcze jedno, trzecie ćwiczenie dla Ciebie. Takie już uspokajające, całkiem spokojne, całkiem luźne, kiedy na przykład nie możesz zasnąć, albo kiedy, kiedy naprawdę nie, nie możesz dawać żadnych odgłosów. Wtedy rozluźnij Twoje ciało, chwilę zamknij oczy, albo nawet nie zamykaj, nawet jadąc autem, może lepiej nie, ale <laughs> wtedy robisz tak, cztery, dwa, sześć. I chodzi o to, że bierzesz wdech na cztery, trzymasz dwie sekundy i wypuszczasz na sześć sekund. Ok? cztery, dwa, sześć. Jeszcze raz. cztery sekundy wdech. Nosem. Dwie sekundy trzymasz. sześć sekund wypuszczaj. Ok, <laughs> jak, jak mówię, nie umiem tak y, dobrze pokazać Ci, ale staraj się jeszcze, y, żeby ten wydech, wdech był nosem, jak najgłębiej znowu do pępka, natomiast wydech szedł tutaj z brzucha i możesz tak samo robić tak odgłos oceanu, czyli jakby ten wydech szedł tutaj z tyłu gardła, jakbyś chciała chrapać, jakbyś chciała chrapać. Ok? Robimy jeszcze raz. Wdech na cztery.
Dwie sekundy trzymaj. I wolny wydech na sześć sekund. Jeszcze raz. Trzymaj. I sześć sekund. Ostatni wdech na cztery. Dwie sekundy. I sześć. Pięknie. Pięknie. Czujesz ten spokój? I jeszcze jedno, co chciałam dodać. Bądź wdzięczna za wszystko. Staraj się tak sobie wyrobić ten nawyk wdzięczności. Teraz na przykład możesz być wdzięczna za to, że wiesz, jak się uspokoić. Bądź wdzięczna sobie, doceniaj siebie. Doceniaj siebie, bo jesteś cudowną istotą i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Ja Tobie dziękuję. Widzisz, to nie zajmuje dużo czasu, a jak mocny wpływ ma na nasze ciało i na cały układ nerwowy. Teraz już wiesz, co zrobić, jak masz całe ciało spięte ze stresu, co zrobić, kiedy jesteś naprawdę wkurzona i co zrobić, kiedy chcesz po prostu chwilę się wyluzować. Dziękuję Ci za dzisiaj i zapraszam na następny dzień. Do zobaczenia. Pa!